Szanowni drodzy Państwo, wielka to dla mnie radość i honor, że mogę się z Państwem spotkać w tym szczególnym czasie celebrowania urodzin Jezusa. To nie bajka, ale fakt historyczny, że 2020 lat temu na świat przyszedł Jezus, cudowne dziecko cudownych rodziców. Przyniósł nam przykazanie miłości i sam był miłością. Zatem wpatrując się w betlejemski żłóbek, szanujmy i kochajmy się nawzajem w naszych rodzinach, w naszych lokalnych wspólnotach i w naszej ojczyźnie. Kochajmy i chrońmy zwłaszcza dzieci, te zdrowe i chore, te narodzone i nienarodzone, które wzrastają od wielkości główki szpilki, potem są jak ziarnko grochu, potem jak rogalik, a potem już radośnie bawią się pod sercem matki. Życie cudem jest i od niego wszystko się zaczyna. I nie dajmy się wpędzić w pułapkę, że jest inaczej, bo zatracimy wtedy siebie, swoich bliskich i sens życia. Szanowni Państwo, łamię się z Państwem opłatkiem i życzę Państwu zdrowych, radosnych, spokojnych i refleksyjnych świąt Bożego Narodzenia. Życzę Państwu szczęśliwego Nowego Roku. Niech towarzyszy Państwu zdrowie, niech ustanie pandemia, niech ten rok będzie pełen pomyślności i spełnienia marzeń. Do siego roku!